To proste. Następny proszę.
Dzieciaki, nauka zbuduje waszą przyszłość. O, nie, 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 Mia, musisz czytać.
Nudne.
<gasps> Wyszła.
Będę szefem kuchni. To proste. Kawa, kawa.
Restauracja.
Restauracja.
Usiądźcie.
Yummy, yummy.
Co byście chcieli?
Mogłabyś zrobić nam przepyszny omlet?
Ale proszę nie gorący.
Okej. Ups. Oj, oj, oj. Sos? Aha. Nie umiem czytać. Dodam to. <gasps> Poczekaj.
Dziękuję.
Ups. Smacznego.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Wygląda dziwnie, ale może jest smaczne?
O, ale ostre.
Co to jest?
Sos.
To najostrzejszy sos na świecie.
Nie umiem czytać.
Nie umiesz czytać?
Jak możesz być kucharzem, jeśli nie umiesz czytać? Odejdź! Nie możesz tu pracować.
O, boli mnie brzuch.
Powinniśmy iść do lekarza?
Chodźmy do lekarza.
Ja będę lekarzem. To proste. Następny proszę.
Doktorze, doktorze, boli nas brzuch.
Dlaczego?
Poszliśmy do restauracji i zjedliśmy zepsute jedzenie.
Usiądźcie.
Nie, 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 doktorze, nie, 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 nie. Nie, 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 boli mnie brzuch. Nie potrzebuję zastrzyku.
Jesteś zdrowa.
Ale boli mnie brzuch. Nie jestem zdrowa.
Nie wiem. Może to pomoże? Oj, oj, oj.
Doktorze, przeczytaj najpierw instrukcję.
Nie umiem czytać.
Nie możesz być lekarzem, jeśli nie umiesz czytać.
Ojoj. Salon kosmetyczny jest lepszy.
Salon kosmetyczny, salon kosmetyczny.
Jaki ładny salon! Poproszę nową fryzurę. <gasps> Dziękuję. Tylko troszkę.
Okej.
Oj, oj, oj!
<laughs> To proste. Gotowe.
<gasps> Co zrobiłaś? Musisz nauczyć się, jak obcinać włosy. Jesteś złą fryzjerką.
Bardzo męczące. Powinnam się uczyć.
Mia, wróć.
Idę się uczyć.
Dzieciaki, nauka zbuduje waszą przyszłość. Nauka jest bardzo ważna. Dzieciaki, radzenie sobie w szkole jest bardzo ważne w każdym zawodzie. Nieważne, czy chcesz być kucharzem, fryzjerem, lekarzem, albo może policjantem czy astronautą. Bardzo ważne jest być dobrym w szkole. Jaki chcesz mieć zawód? Wow, to bardzo ciekawy zawód. Dobra robota i powodzenia.
Zmęczyłam się. Pora na lunch.
Przekroczenie prędkości.
Przepraszam.
Muszę dać ci mandat.
Tak? Może jednak nie.
Nie dostaniesz mandat. Nie rób tego więcej.
Gotowe. Hej! Dostałam list. Nie, nie, nie. Twoja skrzynka jest zepsuta.
Nie umiem jej sama naprawić. Jestem stara.
Pomogę ci. Masz narzędzia?
Muszę sprawdzić.
Te są dla dzieci.
Okej, okej.
A to dla lekarzy.
O, okej, okej. O, a może te?
Te są dla lekarzy. Muszę sprawdzić. Te są dla dzieci.
Może te?
Może? O, te pasują.
Dziękuję. Naprawiłaś moją skrzynkę. Dziękuję.
Hej, dajcie mi lajka.
Zmęczyłam się. Pora na lunch. Zdrowe jedzenie jest lepsze. O! Za małe na to pudełko. Mogę wejść? Nie. Muszę poczekać.
Listonosz? Dostawa!
To dla ciebie.
Dziękuję, że pani na mnie poczekała. Naprawdę potrzebowałem tego pudełka. To rękawiczki Hulka. Listonosze i dostawy uszczęśliwiają ludzi. Dajcie nam łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał. Tak, są dla dzieci.
Teraz wszystkie to śmieci. Za bardzo urosła.
Też chcę rower.
Tak, potrzebujemy też rower dla ciebie.
Aha. Za mały.
A może te?
Znaleźliśmy więcej.
Tak, spróbujmy ten.
No, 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 no.
Za bardzo urosła. Mam jeszcze jeden. Spróbujmy ten.
I tego.
Okej.
Ten też jest zepsuty.
Oh no!
Mia, spróbujmy ten.
Okay. No, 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 no.
Ten nie działa.
Tak.
Ten jest zepsuty. A te są za małe.
Tak, są dla dzieci.
Teraz wszystkie to śmieci. O, mam pomysł! Zrobimy wyprzedaż garażową.
Tak!
Oh, yes!
Wyprzedaż garażowa, wyprzedaż garażowa. Chodźcie, samochodziki, zabawki. Artem, popatrz, prawie wszystko sprzedaliśmy.
Tak, teraz garaż jest posprzątany i możemy znaleźć to, czego potrzebujemy. Poszukajmy roweru.
Chodźmy.
Mia, znalazłem, to twój rower.
No, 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 no.
A?
Ten też jest za mały. Wiem! Ale teraz mamy pieniądze na nowy.
Tak, możemy kupić nowy.
Chodźmy.
Chodźmy. Mia, popatrz, tu jest tyle rowerów do wyboru.
No, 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 no.
Nie, ten jest za duży.
Bardzo mały.
Nie kupiliśmy kasku.
Tak, bezpieczeństwo przede wszystkim.
Ładny.
Tak, ten jest fajny. To twój nowy rower. Ten jest idealny. Mia nie umie jeździć na dużych rowerach.
Nauczmy ją.
Chodźmy.